Zbliża się też sezon, już wiem, bo znamy się bardzo, bardzo długo, urodzin w rodzinie Majdanów, że tak powiem. Właściwie już się zaczął chyba.
Tak, że Radzio rozpoczął, mieliśmy już pierwsze urodziny, teraz jesteśmy na etapie planowania urodzin Henia, no bo wiesz, w przypadku takiego małego dziecka to jest zdecydowanie ważniejsze niż dla moich starszych chłopców, dla których idealnymi urodzinami to są te spędzone z kolegami i bez mamy. Więc tak, ten czas teraz u nas jest.
To co wyjątkowego szykujecie dla Henia?
Właśnie cały czas rozmawiamy na temat tematu przewodniego tej imprezy, bo Henio tak balansuje między kilkoma bohaterami. Na pewno będzie pięknie.
Ale również niebawem ty będziesz obchodzić swoje urodziny. No właśnie, czy już masz jakiś pomysł, jak je spędzisz, czy raczej kameralnie? No bo pamiętam, że co roku poruszamy ten temat i co roku mnie zaskakujesz.
W tym roku, znaczy najbardziej wymarzone moje urodziny to są te, kiedy jestem spokojna w domu, bo jak sama dobrze wiesz, maj, czerwiec to jest bardzo intensywny czas w naszej branży i bardzo dużo się dzieje. Kończą się programy, po których się trzeba odgruzować z innymi aktywnościami, więc tych rzeczy jest bardzo dużo. Jutro mam absolutnie cały dzień, środę sesję zdjęciową i tak każdego dnia coś się dzieje, więc jak przychodzi ten moment, w którym mogę usiąść w domu z najbliższymi i po prostu nic nie robić, zdmuchnąć tą świeczkę i tak zastanowić się trochę nad tym, jakie to jest ogromne szczęście być tu, gdzie jestem, mieć tych, których kocham, spędzać z nimi ten czas, to dla mnie to są wymarzone urodziny. I myślę, że w tym roku też tak będzie, chociaż podsłuchałam i nie chcę psuć Radziowi niespodzianki, bo on myśli ciągle, że to jest niespodzianka, ale słyszałam coś o podróży do Nowego Jorku, więc mam nadzieję, że to się nie wydarzy. <laughs> Wiesz co, bo później mamy podróż w inne miejsca i tak naprawdę jak sobie myślę, że mam jechać do Nowego Jorku tylko po to, żeby zjeść kolację gdzieś, to ja jakby nie, jeszcze nie.
Jak to nie wydarzy? Ale ja ci powiem, że tutaj myślę, że dużo kobiet to po prostu by ozłociło swojego ukochanego, gdyby wpadł na taki pomysł.
Ja też ozłacam Radzia każdego dnia, więc bardzo doceniam to, ale faktycznie to jest taki moment, w którym wolałabym usiąść i zjeść chłodnik.
A jesteś osobą, która w ogóle lubi celebrować urodziny?
Bardzo. Jesteśmy w ogóle rodziną, która nie obchodzi imienin, więc bardzo lubimy wszystkie takie okazje do tego, żeby poświętować razem, czy to są urodziny, czy to jest Halloween, czy to są walentynki, czy to jest, wiesz.
A czy masz na przykład problem z upływającym czasem, czy raczej podchodzisz do tego na spokojnie?
Coraz częściej zadaje mi się te pytania, podejrzewam, że ze względu na to, że moje urodziny 45. Już za chwilę i właśnie przez te pytania zastanawiam się nad tym. Muszę ci powiedzieć, że zupełnie nie. To znaczy, jak żyjesz w takim życiu, w którym chciałaś żyć, jak żyjesz otoczona ludźmi, których kochasz i masz takie poczucie spełnienia, masz poczucie, że oczywiście są wyzwania na twojej drodze, ale też dzieje się dużo dobrego, to nie masz takiego poczucia, że coś się dzieje.